Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Dzisiaj mam dla Was recenzję gry Marvel Villainous Infinite Power. Jest to gra, którą dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Ravensburger, za co bardzo dziękuję. Słuchajcie, tutaj nie będę robił zasad ani wideoinstrukcji, tutaj zrobię tak ogólne zaprezentowanie mniej więcej, jak ta gra wygląda, ale to absolutnie nie będzie wytłumaczenie zasad. Niestety mam teraz dosyć dużo pracy i terminy gonią, za chwilę jadę na urlop, więc niestety nie udało mi się właśnie nagrać na spokojnie pełnego wytłumaczenia zasad. Natomiast nie jest to absolutnie trudna gra, jak zobaczcie teraz to ogólne omówienie, to będziecie wiedzieli mniej więcej, czego się spodziewać, jak to działa, to potem już na spokojnie z instrukcją sobie moim zdaniem na pewno poradzicie. Dlatego mówię, teraz tak ogólnie powiem, co gracze będą w tej grze robić, a potem wrócimy na górę i powiem Wam, co o grze myślę. Słuchajcie, w grze Marvel Villainous każdy gracz wybiera dla siebie czarny charakter, dostaje taką jego planszę królestwa. Każdy gracz dostaje też taką właśnie taką broszurę, która informuje, jak działa dany, <laughs> nie bohater, złoczyńca i jak najlepiej nim tutaj podziałać. Plus przypomina Wam i tłumaczy dokładnie, jaki jest cel danego złoczyńcy. Dostajecie kartę tutaj taką właśnie referencyjną, żeby wiedzieć, co możecie, kiedy, jakie możecie akcje wykonać, jakie ikony należą do poszczególnych czarnych charakterów. Tutaj macie taką talię losu, do której wtasowujecie wszystkie karty losu przypisane do danego czarnego charakteru oraz do wszelkie karty neutralne, które możecie tutaj znaleźć. Tutaj macie zasób żetonów energii i żetonów, które zmniejszają bądź zwiększają. Wszystkie są wrzucone do jednego pojemnika, one są na tyle duże, że raczej nie ma problemu, żeby tutaj je wygrzebać w momencie, jak je potrzebujecie. Tasujecie dokładnie, słuchajcie, karty, dobieracie 4 karty na rękę. I teraz na czym polega rozgrywka? Od pierwszego gracza, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy z graczy wybiera jedną turę, rozgrywa swoją turę. W swojej turze bierze pionek swojego złoczyńcy, umieszcza na dowolnej innej sekcji królestwa. I teraz wykonuje akcje, które widzi na tej sekcji w postaci takich ikon. I generalnie na początku rozgrywki zaczynacie tutaj, no i potem możecie, prawda, iść na dowolną, ale jak już w kolejnych turach nie możecie wrócić tutaj i nie możecie zostać na tej samej, tak? Czyli zawsze musicie zmienić, że tak powiem, sekcję. No i wykonujecie akcje, które tam widzicie. Taka akcja to na przykład pozwala Wam dobrać wskazaną liczbę żetonów energii i umieścić ich tutaj. Umieścić je tutaj. Taka akcja pozwala Wam zagrać kartę z ręki. Teraz jak macie na przykład na ręku kartę sojusznika, możecie ją zagrać na królestwo innego gracza, na tą górną stronę tutaj, żeby zakryć mu jakieś opcje wykonywania akcji z danego pola w przyszłości. Możecie też zagrywać sojuszników do różnych wydarzeń, które będą się pojawiały w trakcie gry. I wtedy Będzie to działało tak, że będziecie mierzyć siłę, że tak powiem, sojuszników zagranych tutaj i wszyscy gracze mogą zagrywać sojuszników do tak zwanych wspólnych wydarzeń, czyli tych właśnie tutaj neutralnych. I jak siła sojuszników przypisanych tutaj będzie równa tej sile albo wyższa, to to wydarzenie przestaje wpływać na rozgrywkę. Mało tego, wszyscy gracze, którzy przyłożyli tutaj ludzi, pobierają nagrodę. W tej talii losu również mogą się pojawić bohaterowie, których również możecie zagrać przeciwnikowi na jego lub jej królestwo. Bo właśnie jest tutaj coś takiego, jak osobną akcją jest właśnie dobranie karty przeznaczenia. Czyli to jest z kolei ta akcja. Pobieracie kartę przeznaczenia z tej talii i umieszczacie ją właśnie, na przykład jeżeli to jest bohater, na planszy innego gracza. Ta akcja pozwala Wam przemieścić sojuszników, których macie przypisanych do jakiejś karty albo u siebie do lokacji, do innej lokacji, żeby zwiększyć na przykład swoją siłę gdzieś tam. Macie akcję, która się nazywa rozgromienie. Jeżeli macie u siebie bohatera, który Was wkurza, to możecie zagrać, jeżeli i siła waszych sojuszników, których sobie wcześniej tu zagraliście, jest równa albo wyższa od siły bohatera, który właśnie tutaj Wam blokuje, to możecie użyć akcji rozgromienia, żeby takiego właśnie bohatera stąd przepędzić. Oczywiście to by nie mogło być tutaj. Załóżmy, że ten bohater byłby tu. I teraz tak, jak zagrywacie akcję rozgromienia, tak, to w tym momencie możecie to przepędzić bohatera z dowolnej innej lokacji w królestwie. To nie musi być stąd. Zresztą gdyby to było tu, to ta akcja byłaby zakryta. Natomiast sojusznicy, których siłę będziecie mierzyć tam, no to oni już muszą być w tej samej lokacji co bohater. Więc możecie zagrywać ileś tam sojuszników, żeby móc właśnie bohaterów tam zagrać. Taka akcja na przykład pozwala Wam odrzucić karty z ręki, ponieważ na koniec tury dobieracie karty tak, żeby mieć 4 karty na ręce i w tym momencie warto czasami się pozbyć słabych kart, jeżeli liczycie na to, że możecie dobrać coś lepszego. Za zagrywanie kart płacicie często w koszcie energii, w energii, którą musicie oddać z waszej planszy królestwa do wspólnych zasobów. I to jest tak naprawdę wszystko, słuchajcie, to jest bardzo ogólne omówienie rozgrywki, mówię, to nie ma nawet zamiaru tego nazywać omówieniem, wytłumaczeniem zasad ani niczym, to jest po prostu, żebyście mieli ogólne pojęcie, na czym polega ta rozgrywka. Rozgrywacie swoje tury naprzemiennie w ten sposób i każdy gracz ma inny cel, wygrywacie w momencie, w którym uda się zrealizować cel waszej postaci. No dobrze, słuchajcie, tradycyjnie przechodzimy przez informacje pudełkowe, wiek 12+. Tak, to jest, ostatnio recenzowałem Ravensburgera Horrified.
Tam było 10 i moim zdaniem tamto było ok, 12 plus też jest tutaj ok, w sensie to nie jest tak łatwa gra jak tamto. Ta już jest troszkę bardziej wymagająca, to jest dużo zależności między sobą. Tak jak ja zrobiłem takie ogólne omówienie zasad dla Was, to to jest jedno, ale drugie to jest to, jak różne rzeczy ze sobą współdziałają, więc tu jest naprawdę, czasami to jest sporo do rozkminienia, więc uważam, że granica 12 jest absolutnie słuszna. Liczba graczy od 2 do 4. Powiem tak, z jakiegoś powodu przez to, jak to jest rozłożone, to i to jest w sumie mój główny <laughs> argument, co ja wiem, jest dosyć dziwnym argumentem, ale mi się naprawdę w to najlepiej grało na dwie osoby, bo to tak fajnie naprzeciwko siebie siedzimy, jest taki trochę pojedynek. Oczywiście na więcej osób jest ciągle fajniej, mi też się podoba, to nie jest tak, że się źle skaluje, że ta gra nie ma sensu, wręcz na więcej graczy jest ten z kolei plus, że jest troszkę więcej kombinowania, na zasadzie trochę więcej opcji, gdzie pójść, komu nabruździć, można się czasami zmówić na kogoś, więc jest tego więcej, nie? Natomiast mi się podoba w dwuosobówce ten taki aspekt po prostu pojedynku umysłów naprzeciwko siebie. To jest absolutnie super. Czas gry 20 minut na gracza. No, też bym powiedział, że przekłamania tutaj nie ma. Wykonanie plus, zdecydowanie na plus, ok, popsioczę troszkę, karty są ciągle cienkie, w Horrified też mówiłem o cienkich kartach, chociaż nie wiem czemu wydają mi się tutaj lepsze, ale raczej grubsze nie są. Ale już nie będę się tak do tych kart przyczepiał, bo ogólnie cała reszta mi się podoba. Podoba mi się ten zbiornik, podobają mi się te figurki, słuchajcie, tych złoczyńców. Naprawdę to ładnie wygląda. Planszetki Królestwa, ikonografia jest dosyć czytelna, nie jest to najbardziej może czytelna ikonografia. Trzeba się troszkę jej nauczyć, trochę się z nią oswoić, no ale mamy karty pomocy, które są super fajne. Lubię, jak gry mają karty pomocy, za dużo gier ich nie ma. W sensie za dużo gier ich nie ma, nie? Jest to na zasadzie, że to powinien być w miarę standard. Ale słuchajcie, ilustracje nawet mi się podobały. Nie są to ilustracje jakieś najbardziej wyszukane, ale grałem już w dużo gier Marvela i absolutnie moim zdaniem te ilustracje tutaj trzymają poziom. Sama gra, ja jestem na tak. Ona absolutnie u mnie w kolekcji musi zostać. To jest fajne podejście do Marvela, przede wszystkim właśnie ze względu na to, że wcielamy się w złoczyńców, a nie bohaterów. To jest naprawdę na plus. No bo zawsze to jest, no, wcielamy się w tych bohaterów, walczymy z czarnym charakterem z Marvela, z jakimś, wiesz, czerwoną Red Skullem albo nie wiadomo kim jeszcze. To już się taki standard zrobił. Więc podoba mi się, że jest jakaś gra, która stwierdziła, że spójrzmy na to trochę z drugiej strony, ale nie jest też zrobione to w taki sposób, że nie wiem, że my tutaj kogoś krzywdzimy w tej grze albo zabijamy kogoś i tak dalej. To jest wszystko zrobione w taki, że tak powiem, na tyle grzecznym poziomie, że moralnie można się ciągle czuć dobrze. Wiem, że są gracze, którzy autentycznie mieli na przykład problem z... Była taka gra w świecie Władcy Pierścieni, gdzie gracze się wcielali w Nazguli. I Tom Vasel nawet w swojej recenzji na Dice Tower się śmiał, że miał taki problem, bo tak, że niby coś mu dobrze poszło i tak, o super, o, zabiłem Legolasa. Więc jakby <laughs> I więc ja wiem, że są gracze, którzy mogą mieć z tym problem. Tutaj takich problemów nie będziecie mieli, bo to jest wszystko w odpowiedniej temperaturze, że tak powiem, zachowane. Mechanicznie to może nie jest nic odkrywczego, bo jest to po prostu wybór akcji, prawda, taki worker placement de facto, z tą różnicą, że tam mamy kilka akcji na polu i te wszystkie akcje albo niektóre możemy wykonać. Jest tam jakieś zarządzanie zasobami, jest zagrywanie kart, więc jest tych rzeczy kilka, to nie jest tak, że to jest jakaś jedna rzecz, jest tych rzeczy kilka i to jest właśnie to, co między innymi powoduje moim zdaniem ten wyższy stopień lekko zaawansowania. Ale mówię, mechanicznie to może nie jest jakoś nic turbo odkrywczego, natomiast podoba mi się powiązanie tematyczne z czarnymi charakterami. Podoba mi się to, jak działają ich karty, podobają mi się to, jak działają, jakie są ich cele, ogólne jakie jest podejście do grania ich. Podoba mi to, że te czarne charaktery naprawdę się między sobą różnią i naprawdę trzeba się chwilę skupić i, że tak powiem, jak na przykład gracie jedną partię po drugiej, to warto się chwilę tak zatrzymać, zastanowić, dobra, poczekaj, jak tutaj zrobić, tutaj, a dobra. Więc warto naprawdę na to spojrzeć i to jest na plus, bo to nie jest tak, że te zasady teraz są takie drastycznie inne, że teraz tą postacią to gram zupełnie inaczej, muszę się całej gry od nowa uczyć. Nie, to jest ciągle, że tak powiem, na odpowiednim poziomie trudności i uważam, że fajnie to zrobili, że to jest, mówię, to jest na tyle mało różne, że nie ma problemów, że nie ma tego, nie ma nadmiaru zasad, ale są na tyle różne, jednak na tyle bardzo różne, że mamy faktycznie poczucie, że trochę inaczej gramy, no i przede wszystkim, że te mechanizmy są bardziej dopasowane do danego czarnego charakteru. Więc jeśli chodzi o minusy, jakieś bym tutaj znalazł, no powiem Wam tak, no jest tematycznie, nie jest może jakoś bardzo klimatycznie, ale tak poza tym to tutaj nie, no to jest taka, wiecie, to jest lekka gra, to nie jest długa gra, to jest gra na początek wieczoru, na rozgrzewkę i tak dalej, na rozgrywkę ze starszymi dzieciakami. To nie jest, wiesz, to nie ma być turbo ciężki tytuł i uważam, że z tego się wiązuje naprawdę nieźle. Ja się w to dobrze bawiłem. Ja jestem fanem Marvela i cieszę się, że mam właśnie grę, w której mogę się wcielić w złoczyńców i trochę nimi się pobawić, więc to jest jak najbardziej, to mówię, to jest dla mnie główny plus. Plus ta gra się prosi o dodatki, ja wiem, że jakieś dodatki chyba już za granicą są, więc w Polsce też pewnie wyjdą. Moim zdaniem to jest, mówię, ten system, który tu został stworzony, naprawdę pozwala na, że tak powiem, wprowadzanie nowych postaci w dosyć łatwy sposób. Nie wiem, czy wciągnę się w to tak bardzo, jak się wciągnąłem w Marvel Champions, wątpię, więc raczej nie będę o każdy dodatek się, nie będę nabywał każdego dodatku, ale mówię, tak, że mamy te, które mamy, plus może jakiś jeden sobie dorzucimy za jakiś czas. To mi się podoba i mówię, raz na jakiś czas będę do tego siadał. Uważam, że bardzo fajnie i ciekawie ugryźli temat Marvela. Dla mnie to jest takie 8 na 10, w kolekcji u mnie zostaje, dobrze się bawię i raz na jakiś czas zaproponuję, zwłaszcza jeżeli będę miał do czynienia z fanami Marvela. A póki co dziękuję Wam bardzo, słuchajcie, za oglądanie. Dziękuję ja raz jeszcze wydawnictwu Ravensburger za przesłanie nam gry do recenzji, a Was, moi drodzy, tradycyjnie pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.